Tak Meghan Markle bawiła się na wyścigach konnych. Popełniła kolejny B B D. Meghan Markle, trzydzieści sześć lat, coraz pewniej czuje się podczas oficjalnych wyjść i tym razem miała okazję gościć na wyścigach konnych w Ascot razem ze swoim M M, ksiciem Harrym, trzydzieści trzy lat. Na zdjęciach widać, kreska e całkiem dobrze się bawi ba, ale przy okazji złamała jeden dwa kreska n zasad. Z D J X i kreska na Meghan X Harry slash Chris Jackson slash Getty Images. Ta impreza jest dziecka jest jeden ze dwa kreska mniejszych na królewskim dworze. Do Ascot przybywaj wówczas najwakreskaniejsze osoby w Wielkiej Brytanii i tym razem swój debiut na tych zawodach przekreska Y Bucks i kreska na Sussex. Reklama. To już kreska kolejne oficjalne wycie, podczas którego Meghan ma okazję zaprezentować się jako ksi kreska na. Tym razem wygląda bana bardziej rozluźniony kreska zazwyczaj i niemal kreska e nie przestawa basi umiecha. Jednak przy okazji znowu popełniła drobny B B D, który zauwa kreska yli czujni obserwatorzy. Na Royal Ascot, K kreska D go dostaje plakiet ze swoim imieniem i nazwiskiem. Nosi baja nawet ksi kreska na Kate, trzydzieści sześć lat, czy ksi Harry. Plakietki jednak nie mo kreska na by bo dostrzec x i kreska nej Meghan Markle nosi ba identyfikator W R C, razem z kopertówk. Czy kreska by ksi kreska na zapomnia ba, kreska e powinna go przypina wysokości obojczyka. Wygląda jednak na to, kreska e Meghan dostała pozwolenie od samej królowej L kreska biety dwa, dziewięćdziesiąt dwa L. By nie nosi plakietki.
Wszystkiemu winny był delikatny materiał sukienki, który miała na sobie ksi kreska na. Szpilka przy identyfikatorze mogłaby podziurawić tkanin i zostawi lat. Ksi kreska na Kate ma C U kreska większe doświadczenie w tego typu imprezach, zawsze na podobne okazje wybiera bawełniane, albo koronkowe kreacje. Oprah Winfrey w końcu opowiedziała o szczegółach spotkania z matką Meghan Markle. Z D J C Meghan Markle X Harry slash Chris Jackson slash Getty Images. Z D J C X i kreska na Meghan X Harry slash Chris Jackson slash Getty Images. Z D J C Meghan Markle slash David Hartley Rex Features slash East News. Z D J C X i kreska na Meghan slash David Hartley Rex Features slash East News. Zobacz więcej materiałów wideo. Wideo co wypada, a czego nie wypada ksi kreska nej Meghan.